Witam serdecznie, moim gościem Daniel Kulig, Bastek Niskowa.
Witam, cześć.
Tak się śmiałem, żeby śpiewał przy tobie czerwony jak cegła, ale Dawid, Daniel, dzisiaj kapitalna twoja robota. No nie mówmy całego zespołu, ale to, co dzisiaj ty robiłeś jako obrońca ofensywnie do przodu, strzelając trzy gole asysta, to tak naprawdę zostawiłeś ci totalne serducho na boisku.
Wiesz co, no różne są mecze, prawda? Raz się wchodzi w mecz, raz się nie wchodzi. Dzisiaj muszę przyznać, że tak, miałem od początku, tak czułem właśnie, że, że fajnie może mogę pobiegać, mogę coś z siebie dać, a poza tym wpadało. No, dużo było sytuacji w wcześniejszych meczach, gdzie, gdzie kurczę, zawsze coś, czegoś brakowało, tak? A tutaj co do, dołożyłem nogę, no to wpadywało.
Czy to może jest taki podtekst tego meczu, że takie pierwsze historyczne derby, jeżeli chodzi o Niskową i wydzieliła się dodatkowa adrenalina i siły?
No wiesz co, może tak, bo tak trochę dziwnie się właśnie grało przeciwko koszulkom, które rok temu reprezentowałem, tak? I, i, i nie powiem, że podczas rozgrzewki tak patrzyłem, kurczę, myślałem, kurde, no, no trochę dziwnie było. Natomiast no oczywiście, jeżeli już zabrzmiała syrena, trzeba było dać siebie, co się potrafi, prawda, i, i zapominało się o koleżeństwie, chciało się po prostu wygrać.
Bardzo fajnie, że to koleżeństwo było widoczne na boisku. Gdzieś tam był faul, podchodzi kolega z drużyny przeciwnej, podchodzi. No przecież nic się nie działo, nie płacz, ale wszystko w formie żartów. Także widać to było dzisiaj rywalizację w formie zaciętości, ale też przyjacielskości.
Tak, oczywiście, my razem z Casablanką trzymamy się, że tak można powiedzieć, i razem też sparujemy, gramy różnie, razem chłopaki z nami grają, przeciwko nam, więc jak najbardziej koleżeństwo jest cały czas.
Nie wiem jak wyniki poza moją ligą, ale na lidze na razie prowadzicie. Tabela jest zamawia, przemawia, prze, przemawia za wami. Jeżeli będziecie grać tak jak tej drugiej połowie, bo pierwsza połowa jeszcze była troszkę różna, ale jeżeli będziecie grać tak jak w drugiej połowie, to Bastek może opuścić szybko tą drugą ligę.
Wiesz co, no ciężko, naprawdę. Nie lubię bardzo tak dywagować, bo jest naprawdę z nami różnie. No, sam widziałeś, potrafimy przejść obok meczu. Praktycznie y, wydaje się, że powinniśmy podjąć wa- walkę wcześniejsze mecze, a tu co, no dostajemy jedną, drugą i ręce opadają i po prostu nie gra się nie klei, tak? Fajnie, że się to skończyło, że teraz dwa mecze od nowego roku zwycięskie i trzeba to podtrzymać, prawda?
Na pewno wartością dodatnią waszego zespołu jest to, że jeżeli zawodnik schodzi tak jak Grzegorz Wojsław, kontuzja, mam nadzieję, że niepoważna, to nie ma jakości obniżonej gry, tylko ta jakość przynajmniej jest albo podtrzymywana, albo, że tak powiem, jest wyższa nawet, czyli zawodnicy na ławce też dają wartość.
Wiesz co, no tak w sumie jest, że przecież na hali wygrywa się też ławką, prawda? No trudno, żeby wchodził ktoś i kurczę psuł ci grę, tak? Więc myślę, że tak, to jest duża, duży nasza plus, że, że właśnie ławkę mamy bardzo równą.
No to Grzesiu pewnie do top pięć, jeżeli się nic nie zmieni.
No.
Nie, przepraszam, nie Grzesiu, Daniel.
No wiesz co, no to już jest twoja decyzja, ja się tam nie, nie udzielam.
Jesteś zaznaczony gwiazdeczką, a zobaczymy jutro. Piątek na podsumowaniu. Dziękuję za wywiad.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Dzięki.